Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i powiem wam, że bardzo cieszę się, że spodobał wam się ostatni odcinek Wither Army Training. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście go, to zapraszam w prawy górny róg, tam znajdziecie na pewno link pod ikonką i gdzie możecie sobie obejrzeć nasz pierwszy odcinek. Nie będę dziś tłumaczył, co teraz się dzieje, więc mam nadzieję, że ogarniecie sobie poprzedni odcinek. Dziś od razu lecimy prosto z mostu. Jesteśmy teraz przy Talistrze, można powiedzieć. No i dzisiaj ruszymy po raz kolejny w głąb tych wszystkich tuneli, które tam się znajdują i postaramy się przejść jeszcze dalej. Nasze jednostki zostały zupgrade'owane. No i raz jeszcze muszę zacząć z piętnastoma jednostkami tutaj przy tysiąc trzysta, ponieważ jeszcze nie mam zrobionego kapa do dwa tysiące, żeby móc nosić dwa tysiące, dwa tysiące starożytnej many, że tak to można nazwać po polsku. Muszę zdobyć jeszcze parę itemków, ale na razie nie mam czasu, więc robimy to na razie z piętnastoma. Ruszamy. Okej, a więc tym razem, słuchajcie, trafiamy, no w sumie raz jeszcze z tą samą ilością jednostek, natomiast te jednostki są ulepszone. Wcześniej miałem tylko jednego tego gościa z czapką, czyli e, był to Mana Rager, natomiast teraz mam dwóch Mana Ragerów, tutaj jest kolejny. E, On jest, nazywa się Star Caller, tak śmiesznie, natomiast to też jest całkiem mocna jednostka magiczna. Mamy tutaj kolejną jednostkę, która ma takie okularki, e, Withered Spellseer, który będzie pokazywał mi, gdzie znajdują się jakieś chesty i przy okazji mam nadzieję, że będzie zadawał więcej obrażeń. No i mamy tutaj króla, tak naprawdę, zobaczcie, jak jest ubrany, ma tutaj taki jakiś hełm dla paladyna, z tego co pamiętam, z The Burning Crusade, i to jest berserker, który będzie zadawał mocne obrażenia, walcząc w zwarciu. Szczerze mówiąc, powiem wam, że dopiero teraz jak zauważyłem, jak oni noszą te takie przedmioty różne, skojarzyło mi się to z Plants versus. Zombies, gdzie właśnie też tam te, te zombiaki noszą takie różne dziwne, e, dziwne przedmioty. No ale nic, wchodzimy raz jeszcze do środeczka, no i raz jeszcze zaczynamy wszyściuteńko od początku, więc e, raczej zasady znacie, robimy tutaj to bardzo powoli i po kolei, nie spiesząc się. Mam nadzieję, że tym razem uda nam się trafić całkiem dobrze, jeżeli chodzi o wszystkie te e, chesty i tak dalej. Już na samym początku pierwsze co trafiamy to jest jakiś Wither Exile, który sobie siedzi tutaj u boczku, więc możemy go zebrać. Będziemy mieli szesnaście jednostek. Rozejrzymy się, czy po drugiej stronie przypadkiem nie ma kolejnego gościa. Raczej nie, raczej nie musimy tam nic czyścić. Teraz nasze jednostki sobie z pewnością poradzą tutaj z tym wszystkim. To dziwne, akurat tutaj w tym początkowym korytarzu powinno być dwóch tych Withered, aczkolwiek teraz ich tutaj nie ma. Więc mówi się trudno. Jeszcze tak dla pewności rozejrzę się tutaj dookoła. Nie, nie ma nikogo. Idziemy dalej. Tych drzwi tutaj dalej nie mogę otworzyć. A, dobra, wiecie co? Weźmiemy tutaj, włączamy sobie nasz, nasz właśnie Mayhem i niszczymy standardowo. Zobaczcie, że teraz o wiele, wiele szybciej zabijamy tych gości e, dzięki tym upgrade'om na jednostki. Dobra, możemy skończyć Mayhem. Pierwsze co, mamy jakiś tutaj cześcik. Dalej nie możemy otworzyć tych drzwi, one potrzebują dwóch berserkerów, ja na razie mam tylko jeden Wither Berserker, więc mam nadzieję, że upgrade, który wyniesiemy w tym e, akurat w tym podejściu będzie zawierał właśnie w sobie tego jednego berserkera. I właśnie zastanawiam się, wydaje mi się, że zrobimy to raz jeszcze bardzo bezpiecznie, otworzymy sobie te drzwiczki już teraz, żeby, żeby nie było. I teraz cofniemy się i postaramy się zdobyć większą ilość naszej armii. Czy ktoś tam jest? Tu jest jeden, widzę, że jest tam dwóch, jest trzech w środku. Z tego co widzę, po bokach nikogo nie ma, więc trzy jedenastki są w środku. Mm, dobrze wiedzieć, natomiast zejdźmy sobie jeszcze tutaj, dla pewno... O, jest jeszcze jeden koleś, dobra. Więc nazbieramy sobie w tym korytarzu raz jeszcze tak samo jak to wcześniej było te jedenastki, a dopiero później pójdziemy na bossa, bo im więcej mamy jedenostek, tym łatwiej będzie bossa tutaj zrobić. Myślę, że tutaj to jakoś wyczyścimy bardzo ładnie, to raczej nie ma tutaj żadnego problemu. Trzeba uważać na ten patronu, patrolujący Mana Wraith, poczekamy sobie oczywiście na niego. Dobra, okej, postanowiłem zrobić coś takiego tutaj. Będziecie teraz w lewym górnym rogu widzieli całą naszą mapkę i mniej więcej gdzie się znajduje, abyście mieli jakieś tutaj takie podstawowe pojęcie tego, gdzie się znajduje, tylko mam nadzieję, że ta mapa nie będzie aż tutaj jakoś tak mocno mrygać. Więc ruszmy dalej i spróbujmy już może tutaj to tak trochę niebezpiecznie, ale co tam, spulujmy sobie te niektóre maidenki i pójdziemy sobie w lewą stronę. Mniej więcej tutaj, pozabijamy sobie te pajączki na szybko i wejdziemy tam do środka. I postaramy się ze środka coś tutaj zrobić. Tutaj nikogo nie widzę. Raz jeszcze idziemy dokładnie tą samą trasą w sumie. Wydaje mi się, że jest ona chyba najbardziej optymalna tutaj z tego wszystkiego. O, jest jakiś cześcik, dobra. Te, te berserkery dopiero teraz zauważyłem, oni zadają dosyć dużo obrażeń, aczkolwiek mają tendencję do tankowania. Już mój tutaj berserker dostał trochę obrażeń. Ja mam pod tym względem nie wygląda to zbyt ciekawie. Wolałbym, żeby oni, one nie tankowali. Jestem strasznie, strasznie się, nie, nie lubię, jak to właśnie te Wither dostają obrażenia. Jestem takim perfekcjonistą akurat jeżeli chodzi o to. Dobra, mamy tu jakiegoś chesta, zejdziemy sobie na dół, zobaczymy, czy nie możemy wyłapać jeszcze jakiejś jedenastki dodatkowej, gdzieś tak łatwo z brzegu. Jeżeli się uda... O, patrzcie, tu nie ma tych Fal'dorei. Trochę tam się tu zmieniło to ułożenie. Okej, dobra, możemy zabrać sobie tego jednego Wither Exile i stąd uciec. Dobra, bierzemy go i uciekamy, idziemy do pomieszczenia z bossem. Wracamy się, wracamy się, let's go, wracać moja armia. dziewięćdziesiąt jeden procent życia mojej armii. Kurde, powiem wam, że wygląda to o wiele słabiej niż wcześniej, ale wydaje mi się, że ten berserker strasznie tutaj to zaniża. No ale dobra, bierzmy sobie raz jeszcze tych gości tu dookoła. dwudziestu jeden gości w armii i w tym momencie myślę, że możemy ruszać na bossa. Mam nadzieję, że tym razem nic złego się nie stanie. Ja się może tutaj chwilę przygotuję. Ja mam food buffa, mam food buffa. Tutaj to mogę zjeść, mogę to zjeść. Critical Strike Increase, dobra, tu sobie jeszcze zjem. Przygotuję sobie wszystko i lecimy. Dobra, let's go, lecimy. Go, Mayhem.
Be careful, Outlander. Do your best to minimize.
No, come on. Coś on tutaj wali, jakiś kryształ, coś. Ja ją zestunowałem teraz. Ale to uderzyło mocno. siedemdziesiąt procent mojej armii. O kurde, ale teraz poszło to źle. Ale teraz źle poszło, słuchajcie. No żeż kurde. Trzeba uważać, bo to, to mocno wybucha, powiem wam. Shard Bolt. Nie, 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 trzeba uważać, trzeba uważać. Jeszcze tutaj ewentualnie Berserker mi umiera. O! To była trudna walka tym razem. Ja pierdzielę, ale żeśmy ucierpieli. pięćdziesiąt dwa procent armii. O, żeż w mordę. Berserker prawie nie żyje. Większość moich jednostek ma bardzo, bardzo mało zdrowia, zobaczcie. Ojejciu, ale mamy teraz przerąbane, słuchajcie. Ale mamy teraz... Pozwoliłem, żeby parę czarów przeszło. I dostaliśmy niewąski wpierdziel. O, teraz nie wiem, jak to się potoczy dalej. Wydaje mi się, że tym razem będziemy musieli zrobić to o wiele, wiele bezpieczniej. Wcześniej jeszcze mia- miałem to dobrze wykombinowane. Teraz, słuchajcie, pięćdziesiąt cztery procent armii, średnia zdrowia mojego, mojego, mojego całego oddziału. Uff, teraz to powiem wam, że zastanawiam się, co dalej. Zastanawiam się bardzo mocno, co dalej. Czy my co, coś tutaj ogarniemy tak naprawdę? Nie wiem, czy nie będę chciał tego zagrać mega, mega bezpiecznie. Tutaj pod schodami powinno być chest. Zaraz zobaczymy, czy coś tu dookoła się znajduje tam na dole. Dobra, jest ten chest. To przynajmniej wiem, że, że możemy wyjść z tym chestem yy, pięcioosobowym. No to teraz powiem wam, że problem jest taki, że jak wyskoczy nam ten boss, ten dro, czy jak on tam się nazywa, to będziemy mieli przerąbane, a wchodzimy właśnie na terytorium tam, gdzie ten boss może się zespałnić. Co jest me- mega dużym problemem. No i Wither Berserker mi nie żyje. No i to jest właśnie to. One tankują, to jest najgorsze, co może to mogą robić. Straciliśmy Berserkera. Jest słabo. Jest mega słabo. Od tego momentu e, tak naprawdę może zespałnić się ten boss, o którym wam wcześniej mówiłem. Co może być dosyć dużym problemem. To też już mówiłem raczej. Eee, no dobra, no. No dobra. Z tego co wiem, to możemy też tutaj po siatce przechodzić. Tam my ostatnio schodziliśmy tu w dół, aczkolwiek może spróbujmy przejść sobie tędy. To jest taka siateczka. Zobaczcie, tą siateczką możemy też normalnie iść. Tylko zobaczcie, że oni jakoś tak dziwnie tutaj idą. Czy ja mogę tędy wyjść? Mogę tędy wyjść. Tak, żeby nie spaść, bo jak spadnę, bo jak spadnę, to nie będzie ciekawie. Mam nadzieję, że tu będzie jakiś wither. Tam widzę jakiś treasure chest jest. Spiderlingi tu są. A, nie było tego gościa. No dobra. Ja tutaj balansuję po tej siatce, chodzę jak powalony, a tu kurde, takie ryzyko. I to wszystko po nic. Ja pierdzielę po tej siatce tu chodzenie. Ale okej, dobra, widzę już jednego tutaj sobie leży. Gdzieś po tym pokoju. Tam jest jeszcze jeden, więc jest już dwóch. Mam nadzieję, że w tym pomieszczeniu, które znajduje się tutaj, znajdzie się parę jeszcze dodatkowych gości.
No i w siatkach oczywiście. Oni są teraz mi naprawdę na wagę złota w tym momencie. E, teraz jak tutaj wrócić? Tędy. Dobra, idziemy tędy i standardową drogą. Small treasure chest, small treasure chest. Kurde, ale super. O, dobra, mamy trzydziestu gości teraz w naszej armii. Robi się coraz lepiej. Średnie życie naszych jednostek zwiększa się, natomiast średnie życie, pamiętajcie, że to, że to też nie, nie jest w ten sposób dobrze obliczane, bo tutaj na przykład ten jeden koleś ma prawie że sto procent, a ten drugi na przykład ma prawie że dwadzieścia procent, tak? Więc... Choć fajnie by było, jakby, jakby cało wszystko było obliczane jako jeden. Dobra, powoli, powoli, polujemy powoli. Dobra, Shambler. Dobra, to pomieszczenie całe mam wyczyszczone. Teraz możemy zmierzać w tą stronę. Ostatnio tu zespałnił się boss. Więc ja wolę być bezpieczny, wolę ostrożnie to wszystko robić. Także ewentualnie jak się boss spuluje, to żebym nawet nie płakał czy coś. Żebym nawet nie płakał jakoś szczególnie. No, jest i kolejny Withered. Będziemy mieli ich trzydzieści jeden. Okej, mamy tutaj to, to wielkie pomieszczenie. Zobaczmy, czy coś tu będzie. Mam nadzieję, że tu będzie chociaż tych, tych paru Withered. Tak, znowu są, jest trójka. Ale mamy teraz ogromną armię. Szkoda, że kurde gdzieś tam na początku tak zrypałem, bo teraz miałbym tak idealny gameplay. Miałbym to wszystko zrobione idealnie.
Look out!
Okej, znowu Arkanistka krzyknęła look out. Czy mi się wydaje, czy gdzieś tutaj jest ten boss? Znowu to samo się stało. Dobra, idziemy powoli schodkami do góry. Powoli, powoli, powoli. Wszystkie buffy mi padły. Dobra, teraz może się ten boss pojawiać. Teraz gościa sklepiemy. Myślę. Tu jest ten draw. To są właśnie te, te drzwi, które on otwiera. Dobra, tym razem jestem, słuchajcie, już gotowy. No mamy taką armię, że raczej byśmy, myślę, że dali radę. Dobra, mamy trzydzieści sześć jednostek, to jest całkiem sporo. siedemdziesiąt trzy procent zdrowia. Jestem ciekaw, czy tym razem, myślę, że to, to jedno pomieszczenie przydałoby się zrobić, choć tutaj ten koleś. O, o ja, taki, ja tak nie lubię jednostek tracić, kurde. Okej, udało się tego, dobra, ten jeden boss został zabity. Jest dobrze, jest dobrze. Przywróćmy ich do porządku. Teraz tak, ja bym tutaj tego gościa spulował i cofnął go, się do tyłu. Mam, powiem wam, tutaj teraz się strasznie boję. Strasznie mega się boję tego tutaj momentu. Dobra. O, cał-, całkiem szybko w sumie idzie, zobaczcie. Tych gości. O, zespulowaliśmy bossa wielkiego. O, żeż w mordę. Dobra, powiem wam, że mamy teraz przerąbane, coś mi się tak wydaje. Dobra, jest stabilnie, jest stabilnie. Zabijamy Wraith Lorda.
Dobra. Ostrożnie, ostrożnie. Jest! Udało się zabić Wraithlorda. O! O, rzecz w mordę, ile mamy zdrowia? Znowu dostaliśmy dosyć mocno. Oj, kurde, było siedemdziesiąt coś, teraz mamy sześćdziesiąt. Okej, dobra, ale kolejna jednostka przystosowana. Myślę, że to możemy... O, patrzcie, tam jest chest. Tam jest chest, tylko tutaj zobaczcie, że jest dwóch tych Devourerów. O, spulowałem wszystkich. No to zarąbiście, słuchajcie. O, czekajcie, jednak nie. Jednak jest dobrze. Ja myślałem, że wszystkich spulowałem tutaj. Dobra, jak najwięcej stunów trzeba narzucić. Jest gites. Ej, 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 wróćcie się, wróćcie się, spokojnie, spokojnie, chłopaki, ej, ej. A bo ja mam Mayhem włączony, dlatego wracać mi tutaj, uff. Teraz słuchajcie, będzie mega zadanie, to będzie mega, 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 mega trudne zadanie. Muszę tam wejść, stankować to i trzeba to zabić po prostu. On umarł! O kurde! Dlaczego on umarł? O, za późno go chyba wyciąg-, ten, za późno go chyba wziąłem. Holy shit, ja muszę szybko ich brać w takim razie. Dobra, włazimy w takim razie. Go, tankujemy ich na szybko. Dobra.
One of the withered is running away.
No jeden nam ucieka już.
Catch him before he is lost in the tunnel.
Dobra, musimy go złapać, musimy go złapać. Stój, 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 stój. O, jest, udało się. Jest, udało się. Uuu. Pomieszczenie wykonane. Mamy gli-, Glimmering Chest. dziesięć gości możemy tutaj oddać. I mamy czterdzieści jednostek przy okazji. Chciałem to robić bezpiecznie, powiem wam, że mam mało zdrowia tutaj na, na niektórych jednostkach, ale lecimy dalej. Okej, wracamy się do tego głównego korytarza, stąd przyszliśmy i tędy schodziliśmy. Teraz zobaczmy, tutaj mamy jakieś drzwiczki i te drzwiczki możemy równie dobrze otworzyć. Tych paru bossów, zobaczcie, że oni... O, ten jest dosyć, to jest Brood Guardian. Hmm. No dobra, dobra. Spróbujemy tutaj to wszystko jakoś ładnie porobić, żeby problemu nie było. A, porobione. O, jest dwóch Withered. Dobra, myślę, że tego bossa jakoś uda nam się zrobić. I tam jeszcze są jakieś jednostki. Dobra, słuchajcie, to będzie YOLO jak nic. YOLO jak nic. Łazimy w takim razie.
We don't want our withered to end up in cocoons.
Brood Expansion. O kurde. No, zabijać, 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 zabijać. Jest! Jest! Udało się! Uuu, boss zabity. Teraz możemy tutaj to poczyścić wszystko dookoła. Tu poniszczone, poniszczone. Mamy dwóch kolejnych, czterdzieści cztery jednostki plus dwa chesty zabezpieczone i gotowe do odniesienia. Co mamy? Teoretycznie mamy trzy chesty. Mamy dwa chesty po Dwa chesty po, e, po dziesięć, jeden chest za pięć. Możemy szukać dalej. Taka w ogóle rada ktoś mi tutaj dał, że ponoć od czterystu skoru tutaj, który ja już mam, czterysta dwadzieścia jeden, ponoć dostaje się już najlepszą, najlepszą reputację u Nightfallen. Jakby token na najlepszą reputację i od tamtej pory ponoć można już bezpiecznie robić bossy. Przynajmniej powinno się dać, więc przydałby się teraz ten Droski, ten klucz tego gościa Dro, bo dzięki temu kluczowi moglibyśmy zajść tutaj dalej. Nie wiem, czy, czy dzisiaj byśmy nawet nie ukończyli tego, jakbyśmy się postarali. Słuchajcie, cisza. Chodzę tu dookoła, jest taka cisza po prostu grobowa, tylko słychać tuptanie moich jednostek. Tego Dro ani, ani widu, ani słychu. Z tego, co tutaj widzę i czytałem, tego Dro musimy teraz jakoś dorwać. Tylko on nie chce jakoś mi się pojawić. Jakoś wcześniej chętniej mnie, mnie zaskoczył, a tutaj zobaczcie, że żeśmy to wyczyścili. I tak naprawdę nie mam gdzie iść. Co mam? Nie wiem, co mam robić. Kurde, powiem wam, że krzątam się po tych tunelach już jakąś, jakieś dobre dwadzieścia ponad minut. I nic się nie dzieje, więc postanowiłem, możliwe, że po prostu jakby mechanizm tej instancji wykrył, że mam strasznie dużo tych gości. Dlatego po prostu zacznę odsyłać niektórych, stracę piętnastu gości.
Oculus, can you get a bead on them?
Na szczęście te wszystkie chyba naj-, najgorsze jednostki, te najbardziej ranne odejdą od mojej armii, więc teoretycznie to dobrze, bo ich nie stracę. No i zasejwuję to przynajmniej. Zobaczcie, że teraz nasz wzrósł o siedemdziesiąt trzy, znaczy do siedemdziesiąt sześć. Więc weźmy, odeślijmy jeszcze te dwa chesty, które tam pozostały i zobaczmy, co się stanie, ale kompletnie nie, nie mam pojęcia, jakoś nie mogę, nie mogę go zespałnić, tego Dro. Okej, nasza armia w tym momencie ma e, teraz dwa-, dwadzieścia cztery gości i dziewięćdziesiąt procent zdrowia. No żeż kurde, ja nie wiem, bo ona tam krzyknęła do mnie look out, tak jak on by miał się zespałnić dosłownie. E, i on się nie pojawił. I teraz nie wiem, o co chodzi.
Look out!
O! Chyba je-, o, jest! Jest, zespałnił się. O, gnój. O, ty gnoju. Ja cię kurde teraz zrobię. O kurde, a ja teraz odesłałem wszystkie moje jednostki. Ale ze mnie koleś. Ech. Masakra, ja nie wiem, czy, czy mi się to uda, kurde, zrobić. No. Nie, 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 zostaw, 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 zostaw. Ożeż kurde, ty gnoju. Akurat teraz, w tym momencie, mnie tak robić. No powiem ci, że bardzo, bardzo niemiło. O, kurde, Droski, dopiero teraz jak ja odesłałem czterdzieści jednostek, jak mogłem to kurde zrobić? No dobra, ale zostały nam za to silne jednostki. Mam nadzieję, że jakoś uda nam się kontynuować. O mój Boże, przecież ja bym do dzisiaj skończył, całe bym to zrobił z tymi czterdziestoma jednostkami, ale ze mnie debil. Otwieramy drzwiczki i wchodzimy w takim razie. A spokojnie, myślę, że tutaj już możemy to ogarnąć. O, szkoda, że tu się Shambler pojawił.
Dobra. Kasujemy, idziemy dalej, kurde, w głąb tego wszystkiego. Ale teraz żałuję tego wszystkiego. Przy tym czterdziestoma jedenastkami ja bym to wszystko zrobił tak. Ach. Dobra. Wchodzimy tutaj do tego pomieszczenia. Jest strasznie dużo jajek. Na to trzeba uważać, na te jajka szczególnie. E, one spawnują jakieś tam pajączki. Te pajączki są strasznie niemiłe. One tutaj zadają obrażenia. Nasze Withered nie do końca wiedzą, co w ty z tym mam, mają zrobić tak naprawdę. Dobra, zrobione. I teraz tak. Spróbuję poniszczyć te tutaj jajeczka. Jak najwięcej jajeczek. Ale kurde, w momencie, gdy my jajeczka ten, to się... Orzesz w mordę, no to zajebiście. No to teraz nam się kurde poszczęściło. Mega słabo. No, no, dajesz, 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 dajesz. O nie. Kurde. Dostajemy dosyć mocno teraz, coś mi się wydaje. A, udało się zabić to wszystko. A teraz na Mayhamie możemy troszkę pozabijać tutaj tych, tych mobów dookoła. Jak nasze, nasze zdrowie? Nasze zdrowie całkiem okej.
One of the withered is running away.
Jeden ucieka, wracaj tutaj.
Catch him before he is lost in the tunnels.
Okej, teraz możemy to pozabijać sobie normalnie, myślę, ze spokojem. Kurde, tylko ja muszę tutaj przytankować te wszystkie pajączki, bo one bądź co bądź zadają trochę obrażeń tym nam wszystkim gościom. Na tym Mayhamie powiem wam, że niebezpiecznie tutaj jest. Strasznie niebezpiecznie to robię. Ale dobra, jedziemy. No siedemdziesiąt pięć procent więcej obrażeń. O, kurde, ale żeśmy tutaj zro zrobiłem to źle trochę. Ale dobra, mamy tutaj tych dwóch Withered. E, mamy tutaj chesta dziesięcioosobowego, więc bym miał już dwa wtedy. Dwa pięcioosobowe, dwa e, dziesięcio. No ale przyszliśmy tutaj zrobić to do końca. Otworzyły się drzwi, zobaczcie tu naprzeciwko. Jest tutaj podejrzanie mało wszystkiego. Zaczynam się bać. Ale zobaczcie, tu mamy paru tych Withered. Ale byśmy mieli teraz, kurde, armię kozak. Z pięćdziesięciu byśmy uzbierali tutaj z łatwością. Jest tu mega podejrzanie cicho, słuchajcie. Mega podejrzanie cicho. Czy tu będzie jakiś boss? O, jest i boss. O, jaki duży. A, pokasujmy tutaj w takim razie wszystko, co tu jest. Jest jakiś jeden Wither. O, ca cały czas przychodzą jakieś pajączki małe. O kurde, te pająki cały czas wychodzą. O, żeż w mordę. Coś tam, coś tam jest spawni cały czas tutaj. Dobra, zbierzmy tego gościa tutaj. Jesteśmy w tych końcowych fazach teraz. Teraz to już żartów nie ma. One cały czas będą mi zżerać e, moją armię. Ja nie wiem, czy byśmy nie musieli się wpakować, ale powiem wam, boję się tego gościa. Boję się, to jest Elf Breaker. On będzie nas tutaj łamał, kurde, jak nie powiem co. Przydałoby się zobaczyć, co to spawnuje te pająki tam u góry. Dobra, robimy YOLO, wchodzimy tutaj do środeczka. Mamy treasure chest i na szybko musimy zebrać treasure chest. Po drugiej stronie mamy jakieś withered gościa. O kurde, tu nie ma miejsca. Tutaj będzie shambler. Jest, kurde, koleś, dobra. Szybko, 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 tutaj za róg, tutaj za róg, to jest bezpiecznie. <gasps> Spulowaliśmy, no i właśnie to jest to, słuchajcie.
The Elf Breaker? What a dreadful
Stomp! Orzesz w mordę! Oh. Elfbreaker.
One of the withered is running away.
Jeden z Withered ucieka.
Catch him before he is lost in the tunnel.
O, masakra. Złapał nam jednego Withered gościa.
One of the withered is running away.
Ale ja też dostaję tutaj mocno w pierdziel.
Catch him before he is lost in the tunnel.
O, pierdziele. Nie, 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 nie. Uciekamy, uciekamy chyba. Holy shit, zabijemy go.
One of the withered is running away.
Ale mi rektuje armię ten koleś.
Catch him before he is lost in the tunnel.
O, stomp dostajemy. Jest! Udało nam się zabić go. Oh shit, dobra, złapiemy Withered. Ale teraz żeśmy mieli mocną, kurde, akcję. Ale żeśmy teraz akcję.
One of the withered is running away.
Teraz wrócić do szeregu, wrócić do szeregu, wrócić do szeregu.
Catch him before he is lost in the tunnel.
Jest, jest na razie jeszcze ok. Jakoś to idzie, jakoś to idzie. Zbierzmy sobie. Ja tu mam mało H P strasznie. O, o, o Jezusie drogi, coś mnie atakuje strasznie mocno. O, pomocy, pomocy, pomocy. O. Okej, udało się, słuchajcie. Mamy czterdzieści pięć procent naszej armii zdrowia. To jest mega słabo, słuchajcie, jest mega słabo. Teraz zbierzmy sobie kolejnego gościa z naszej armii. Dlaczego oni nie atakują? Atakować ich tutaj, come on. Atakować, dobra, spróbujemy się przebić tam do góry. Zobaczymy, co przyzywa te durne pająki. Kurde, trzeba zatrzymać te pająki ze spawnowania się. Teraz zbieramy kolejnych. Ty... Boże, te pająki tutaj są tak przerąbane. Ja pierdzielę. Nie da się tego wyczyścić po prostu. Teraz zbierajmy kolejnych Wither tutaj, na szybko. Robimy mayhem, słuchajcie. Niech one po prostu atakują wszystko, co widzą i tyle. Dobra, to jest pięć Wither Chest. Tu jest Shambler się obudził. Zbierzmy sobie, niech one tam biją wszystko.
One of the withered is running away.
Dobra, niech one wrócą.
Catch him before he is lost in the tunnel.
I przebijamy się do góry jeszcze dalej, jeszcze dalej. Dobra, jest, jest i pająk, który spawnuje to wszystko. Powiem wam, że nie, nie wiem, czy jesteśmy na to gotowi, żeby, żeby tutaj to zaatakować. Ja musiał dobre buffy wyrolować, wiecie? Mam pom- o, dobra, wy, wyrolowałem dobre buffy. Możemy tutaj wejść i spróbować go zaatakować.
Use caution. I don't want our withered to end up in cocoons.
Go, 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 lać, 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 lać tego typa. Eee, stun. Okej.
One of the withered is running away.
Jeden Wither ucieka.
Catch him before he is lost in the tunnel.
Zbieramy, zbieramy sobie gościa. Go, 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 lejcie, lejcie, lejcie. O, ale to końcówka jest mega mo. O, udało się. Uuu, pięćdziesiąt procent zdrowia. O, jolo. O, jolo mocno. Okej, jest i koniec, słuchajcie. Jest i koniec. O, wow. Jest i koniec, dobra. Skończyliśmy Wither Army Training, moi drodzy. O, idę wrócić te, te, te chesty z powrotem. O mój drogi Boziu. O kurde, moi drodzy, docieramy do samego końca. Jest i Chief Telemancer.
Udało się. O je, udało się, no właśnie. Tu jeszcze mamy to. Możemy teraz odesłać tych naszych Withered.
Oculeth, can you get a bead on them?
Proszę bardzo, wracamy. Wszystko zrobione idealnie.
Yes, I see them. Hold on a moment.
Telemancy Beacon. You sure you want to remove to the front?
Why, hello.
Send me back, Oculeth. Okay.
Telva.
Proceed as far as you can. Dobra, udało się, słuchajcie. Udało się to wszystko zrobić. E, możemy z nim porozmawiać. You made it. Send me back.
These poor things have been through enough today. Oculeth, send them back.
Ja pierdzielę, tyle, tyle, nie nastresowałem się nigdy tyle, tak jak naprawdę przy tym Wither Army Training, ale zobaczcie, jak to ślicznie wygląda tutaj te wszystkie chesty. Ach, czas otworzyć to wszystko. Zobaczmy, co tu mamy. Uwaga, pierwsza rzecz. Jakiś, wow, Traveler Banking Chest. Co to jest? This chest could provide very useful for our efforts. Take this chest back to Shal'Aran. Okej, dostaliśmy jakiś przedmiot, który możemy przywrócić do Shal'Aran. Tu mamy jakiś ten pajączek, jakiś pecik. Jakiś Leyline Broodling. Otwórzmy najpierw te małe chesty. Teraz mamy tak, siedemset pięćdziesiąt Artifact Power. Uuu, to nieźle. Całkiem dużo, bierzemy. Dalej, zobaczmy, co tu mamy. Increase the damage of your Wither troops by twenty-five. O, świetnie. dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń dla naszych jednostek. Kolejna rzecz to jest e, jakaś zabawka. Creates a floating mana basin for two minutes. Party and raid members can use the basin to acquire mana catalyst, increasing the regen of conjured food. Wow. Okej, czyli to mamy jako, jakąś taką zabawkę. Zobaczmy, co w tych chestach dużych mamy. Mamy drugiego berserkera, słuchajcie. Oh yeah. Czyli następnym razem, słuchajcie, w kolejnym odcinku będziemy mogli otworzyć tamte drzwi, które są po prawej stronie, zobaczyć, co tam jest. No i mamy jeszcze mm, kolejnego Mana Ragera, czyli trzech Mana Ragerów. No i oczywiście ostatni duży chest. Zobaczmy, co tutaj mamy. No, jakieś tam standardowe jakieś reputacje z Nightfallen. Możemy sobie tutaj to zrobić w ten sposób. Mamy jakieś tu reputacje, artifact power i chyba jakiś przedmiot dostałem. No nic, słuchajcie, moi drodzy. Eee, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. No emocji było tutaj tyle, co ja pierdzielę, no masakra. Następnym razem myślę, że zrobimy to jeszcze lepiej, będę co, jeszcze, jeszcze bardziej to wszystko przemyślę, zorganizuję, będziemy mieli jeszcze lepszą armię, no i przede wszystkim otworzymy te drzwi, zobaczymy, co jest na e, końcu. Mam nadzieję oczywiście, że wam odcinek się podobał. E, ocencie film łapką w górę, jeżeli się podobało. Jeżeli się nie podobało, oczywiście e, łapka w dół i zobaczmy, co to ten chest tutaj robi. Opsa, placing, banking chest. Ok, oddajmy. Czy ja tutaj będę miał dostęp do banku? O, jak fajnie, mam dostęp do banku tutaj teraz w tym momencie. No to naprawdę spoko, no to naprawdę spoko. Uff, dobra, słuchajcie, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, cześć.